Na program zaprasza sponsor firma Ursa Farm, producent kropli do oczu Hylo Fresh. Hylo kropka p l.
Na transmisję z rozgrywek Ekstraklasa Games zaprasza sponsor, właściciel sieci sklepów Media Expert.
Sportowych emocji z programem życzy sponsor, właściciel marki K F C.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy po majówce, gracze wypoczęli, więc mamy dla was kolejny magazyn Ekstraklasa Games. Dzisiaj, jak zwykle, mam dla was przygotowane mecze ostatniej kolejki, fajne bramki i niezapowiedzianego gościa. Ponieważ w majówkę nasi gracze nie grali, mogliście zapomnieć, co się działo ostatnio, więc zobaczmy na szybko, co się działo w kolejce numer osiem. W ostatniej kolejce działo się bardzo dużo, ale jak zwykle Lechia Gdańsk rozstrzelała rywala. Kal pokonał gracza z Cracovii wynikiem osiem do zera. Mecz na dnie, Korona Kielce kontra Wisła Kraków. sześć punktów dla Kielczan i chłopaki pną się w górę w tabeli.
Jest!
Natomiast w meczu na szczycie Pogoń Szczecin kontra Jagiellonia Białystok. Mega podział punktów, dwa remisy, dwa do dwóch w meczach. Chyba żaden klub nie będzie zadowolony. W takim razie zobaczmy, co będzie dzisiaj. Dziewiąta kolejka. Przechodzimy do par. W meczu na szczycie Lechia Gdańsk kontra Jagiellonia Białystok mieliśmy zobaczyć dwóch najlepszych strzelców naszej ligi. Natomiast była niespodzianka w składzie. Zobaczycie, co się wydarzyło. Ciekawy mecz w środku tabeli Wisła Płock Zagłębie Sosnowiec, walka o fazę mistrzowską. Oczywiście będziemy też obserwowali faworytów Legia Warszawa czy Lech Poznań. Czy zdobyli komplet punktów? Zobaczymy. Jak widać, przed tą kolejką mogło dojść do wielkiego przetasowania w top cztery. Natomiast również w środku widzimy, że walka o top osiem gwarantująca awans sięga zenitu. Stan w tabeli jest już znany, w takim razie możemy przejść do tego, co tygryski lubią najbardziej, soczyste brameczki. Pogoń Szczecin kontra Cracovia. Pogoń potrzebowała punktów, bo tylko jednym oczkiem utrzymywała się w top osiem, ale na mecz ze słabo radzącą sobie Cracovią wystawiła drugi garnitur graczy z eliminacji. Jak to się skończyło? Tutaj bramek było niewiele, zaczęliśmy zgodnie z oczekiwaniami. Pogoń Szczecin, ładna finezja, ale Rybson, który dobrze się pokazywał, nie dał za wygraną i w magicznej sześćdziesiątej dziewiątej minucie strzela bramkę, dającą mu jeden punkt.
W drugim spotkaniu Niuniuś kontra Hacuś. Bramek padło troszkę więcej, aż cztery. Ale tutaj muszę wam powiedzieć, że też nie było zwycięzcy. Zobaczmy, jak te bramki padały. Na początku bardzo szybko, dosłownie po rozpoczęciu spotkania, Pogoń wychodzi na prowadzenie. Zobaczmy, jak ta akcja poszła lewą stroną boiska. Mbappé to jest karta, którą wszyscy muszą po prostu mieć. E, ładnie to zrobił. Piłka wpada do bramki. Natomiast co się działo później? Również w pierwszej połowie Pogoń wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. Wydawało się, że tutaj będzie pozamiatany Cristiano Ronaldo. Ponownie oszukał zawodników w podaniu do Mbappé! Super! Ale tutaj tornado, główeczka. Cracovia wraca do gry. Padła jeszcze jedna bramka prawie pod koniec spotkania. Ładnie na pustaka, bum! Jest kolejny podział punktów. Wiślacy to obecnie czerwona latarnia rozgrywek i wydawało się, że Lubinianie zdobędą łatwo sześć punktów, które mogłoby dać duży awans w tabeli. Czy tak też się stało? Bartek pokazuje, że będzie rozstrzelanie, a bramek padło bardzo dużo, bo aż sześć. Zaczęła Wisła Kraków, niespodziewanie wychodzi na prowadzenie, ale Bartosz Frit, wicemistrz świata i Europy z dawnych czasów, doprowadza do remisu. Potem poszedł za ciosem, sześćdziesiąta dziewiąta minuta i jest gol! dwa do jednego. Potem jeszcze jedna bramka dla Zagłębia. Wrzutka, niepilnowany zawodnik daje dwubramkowe prowadzenie, ale Wisła Kraków walczyła do końca. Najpierw bramka po dobitce, a ostatnia akcja meczu dała niespodziewanie Maziemu punkt. Szczęście po słupku, ale zasłużony remis. W drugim meczu Damianek kontra Furman również padło wiele bramek, tylko jedną bramkę mniej, więc musieliśmy mieć zwycięzcę. Kto nim został? Od razu przechodźmy na wirtualną murawę. trzydziesta ósma minuta to był czas przed końcem pierwszej połowy i tutaj Zagłębie Lubin. Furmana wychodzi na prowadzenie. Zobaczmy, jak on znalazł tyle miejsca w polu karnym. Trzech zawodników nie było w stanie mu zabrać piłki i jest jeden do zera. Potem poszedł za ciosem. Dobra piłka do Mbappé. Mbappé wysokość pola karnego nie wrzuca. Tutaj się kiwa jeszcze z zawodnikami. Bum! Jest dwa do zera. Damianek jeszcze chciał wrócić do tego meczu. Z rzutu karnego padła bramka na jeden do dwóch. Damianek poszedł za ciosem, padła kolejna bramka na dwa do dwóch. Czy miał być podział punktów? Okazuje się, że nie, bo pod koniec meczu poszła jeszcze jedna wysoka piłka. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, zagranie do środka, tam Mbappé, ponownie niepilnowany. Co jest z tymi obrońcami? trzy do dwóch.
A teraz ciekawy pojedynek ze środka tabeli. Wisła Płock, posiadająca swoją sekcję sportową, nie mogła przegrać obydwu meczów, bo oddaliłaby się od strefy gwarantującej fazę mistrzowską. Bramek padło co niemiara, aż pięć, a jak do tego doszło? Ronaldo do Raula, tak zaczynała Wisła Płock. Mbappé! Piękny strzał nie do obrony i Wisła wyszła na prowadzenie. Natomiast tutaj Pontonik zwalczył, dobre przejęcie przed polem karnym rywala. Mane, tego dawno nie widzieliśmy. Ładny strzał, jeden do jednego. Emocje, miały być emocje. Była kolejna bramka dla Wiślaków. Raul, ikona hiszpańska do Ronaldo. Ten oddaje do Neymara i Brazyliana, boom! Jest brameczka na dwa do jednego. Jeszcze Tele poszedł za ciosem. On jest byłym mistrzem akademickim Polski. Zobaczmy, jak padła bramka numer cztery w tym spotkaniu. Hazard no, miał dużo miejsca, mógł zapytać, w który róg ta piłka ma polecieć. Padła bramka na trzy do jednego, ale na tym nie popuścił. Kiedy już Zagłębie atakowało, doszła Wisła Płock jeszcze do jednej sytuacji. Lozano, no on jest bardzo szybki, zagrywa ponownie do Hazarda i tutaj więcej się dziać nie mogło. A teraz legenda polskiej sceny FIFA, Kartek kropka P L i młody gniewny Camilo. Zobaczmy, bo bramek padło troszkę mniej, ale kto wygrał? Na Xbox One trzy punkty trafiły do Zagłębia Sosnowiec. Jak to się zaczęło? Już w dwudziestej czwartej minucie Mateusz do Neymara. Pomimo dwóch obrońców ta piłka wpada do siatki. Kartek jeszcze walczył. Zobaczmy. Wydawało się, że tu nikogo nie ma, ale ci zawodnicy w białych koszulkach dobrze wybiegali. Nedved do Mbappé. Mbappé, dużo miejsca, była bramka, ale tak jak wspomniałem, pod koniec, pod samą końcówkę padła bramka dla Zagłębia Sosnowiec. Master Camilo ładnie to rozklepał, jest gol, Lothar Matthäus, Tor! Miedź Legnica kontra Arka Gdynia. W teorii Arka faworytem, ale po bolesnej stracie punktów z Koroną czy Zagłębiem Sosnowiec e, można było oczekiwać każdego scenariusza. A G B R L dobrze zaczął w trzydziestej minucie po błędzie zawodników Arki Gdynia w obronie. Wychodzi na prowadzenie, ładnie się zakręcił, jest brameczka, ale Tsubasa powrócił do tego spotkania. Zobaczmy, jak te bramki padały w drugiej połowie, bo nie jedna padła. Tsubasa poszedł za ciosem, wydawało się, że będzie spektakularny gol w tym momencie, ale ten strzał został zablokowany. Natomiast ta bramka w końcu padła. Jest dwa do jednego, ale miało być spektakularnie. Tak też było. Zobaczmy, jak padła bramka na trzy do jednego. No cóż, pan piłkarz! Boom! I pytanie, czy B J, wielka gwiazda sceny Xbox One, poszedł za ciosem i dał Arce sześć punktów? Ciekawostka, Natsu jest wielkim fanem Arki Gdynia. Niestety w eliminacjach online nie udało mu się wygrać dla Arki. I co się wydarzyło w siedemdziesiątej minucie? Pomimo asysty trzech obrońców Natsu strzela bramkę. Czy miała być wielka niespodzianka? No nie, pod sam koniec meczu. osiemdziesiąta ósma minuta, znalazło się trochę miejsca i B J doprowadza do remisu.
Śląsk Wrocław kontra Legia Warszawa. Realnie poza meczem z Jagiellonią w każdym pojedynku to Legia jest wielkim faworytem. Czy Śląsk dobrze radzący sobie w fazie online postawił wysoko poprzeczkę? Miłosz to czterokrotny mistrz Polski, ale tutaj The Game Simon postawił bardzo wysoko tą poprzeczkę. Zobaczmy. Początek meczu jeden do zera, teraz po rożnym ciekawe rozegranie dwa do zera. Czy tak to się miało skończyć? No nie, halo, halo, kiedy grasz z Miłoszem, nie możesz odpuścić. Padła bramka na dwa do jednego, potem ponownie z rożnego dwa do dwóch i takim wynikiem to się skończyło. Okej, a co na Xbox One? Nowy Baby kontra Sroka. Czy padło tak dużo bramek? Nie, tych bramek padło mniej, więc remisu nie było. E, przechodzimy na wirtualną murawę. Początek spotkania bardzo dobrze rozpoczęty przez Srokę. E, Gullit na prawo do Ronaldo. Ronaldo do środka do Neymara. Piłka jak po sznurku. Mbappé ponownie super, magnifique i très bien. A teraz zobaczmy, co tu się miało wydarzyć. Czy będzie spektakularny gol? E, no nie, był gwizdek sędziego. Zachariasz Krzywicki pokazuje rzut karny. Czy to wykorzysta? Tak, dobry, pewny strzał. Jeszcze zawodnik Śląska chciał powalczyć. osiemdziesiąta minuta. E, troszkę po błędzie obrony pada bramka kontaktowa, ale na więcej Śląska już nie było stać. Lechia Gdańsk kontra Jagiellonia Białystok. Mecz na szczycie, bardzo ważny dla obecnej sytuacji w top cztery, ale w składzie Lechii wielka niespodzianka, nie było Kala. Był lechista i jak pokazał, tak Riptorek zrobił, rozstrzelał rywala. sześć do jednego, masakracja. Po dziesięciu minutach było już dwa zero, co właśnie widzimy.
Cristiano Ronaldo!
Potem dziesięć minut później ładnie tutaj rozklepał obronę i po dobitce padła bramka numer trzy. Potem błąd w obronie, kolejny ładny wolej, cztery do zera, ale na tym Riptorek nie skończył. sześćdziesiąta ósma minuta, znalazł trochę miejsca, pewnym strzałem umieścił piłkę w siatce. Potem padła jeszcze bramka po wrzutce na sześć do zera, masakracja. A na Xbox One kapitan El Polaco poprowadził ten gdański statek po kolejne trzy punkty. Cosanero, zwycięzca eliminacji numer jeden w Ekstraklasa Games, miał być trudnym rywalem. No, tych bramek troszkę padło, ale tutaj Jagiellonia wygrała. Zobaczmy, jak El Polaco, znany jako jeden z najlepszych zawodników Xbox One w Polsce, rozklepał rywala. Tutaj Ronaldo Cristiano szuka swojego miejsca, wydawało się, że go nie ma, ale on sobie go znalazł. Podanie do Neymara, bramka jeden do zera. Zobaczymy, jak pada bramka numer dwa El Polaco. Teraz zagranie ty do mnie, ja do ciebie. Ronaldo znalazł jakoś to miejsce, strzela bramkę na dwa do zera. I chciał więcej, chciał więcej. Zobaczmy, zobaczmy Rashford. E, zagranie do Ronaldo. Ronaldo znowu tym flikiem. Pum! Brameczka na trzy do zera. E, tutaj zawodnik Lechii Cosanero jeszcze powalczył. W sześćdziesiątej drugiej minucie Georgie Best i jest gol. Tak właśnie strzela bramkę kontaktową.
Lech Poznań kontra Korona Kielce. Kielczanie powoli ciułają punkciki, a Lech ma pragnienie awansować w tabeli. W teorii duża szansa na punkty, a co wydarzyło się na wirtualnym Murawie? Tam tylko jedna bramka, Ambros wygrywa jeden do zera. Zobaczmy, Sokrates do Rashforda i pum! Co za gol! A tutaj widzimy kamyk skupiony, Aza wystraszony, ale bramek padło troszkę więcej. Pierwsza padła dopiero w drugiej połowie. Rozpoczyna kamyk Ronaldo do Ronaldo i Brazylijczyk ikona Nazario de Lima na jeden do zera, a potem po rzucie rożnym rozegrałem na krótko fajnie. Mbappé, co on zrobi? Czyżby tornado? No nie, oj, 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 za dużo błędów w obronie. Florenzi i jest gol! Pod koniec meczu Aza jeszcze walczył. Zobaczmy, Martial, czy sam to skończy? Nie, zagrywa do Cristiano Ronaldo. Bramka kontaktowa, która nic nie dała. Piast Gliwice kontra Górnik Zabrze. Piąty Piast podejmujący piętnasty Górnik. Six points, what can go wrong? Zapytacie? Otóż może. W pierwszym meczu na P S cztery padło bardzo dużo bramek. Zobaczmy, jak się ta masakracja rozpoczęła. jeden do zera, potem był rzut karny dwa do zera dla Piasta. Poszedł za ciosem. Kolejna bramka na trzy do zera również w pierwszej połowie. Eusebio, wydawało się, że to będzie gra jednego zawodnika. Tym bardziej, że padła bramka na cztery do zera. Hazard miał dużo miejsca, zmieścił tą futbolówkę, ale potem zawodnik Górnika zaczął grać. Najpierw bramka na jeden do czterech. Piast jeszcze chciał tutaj zamknąć ten mecz. Padła bramka na pięć do jednego. Zobaczmy, jak ciekawie to rozegrał zawodnik z Gliwic. Mocny strzał nie do obrony, ale wtedy w końcówce Górnik jeszcze powalczył. Zobaczmy, najpierw bramka na dwa do pięciu i jeszcze padła bramka na trzy do pięciu w samej końcówce. Niestety czasu zabrakło na więcej. A na Xbox One niespodzianka. Nasz kolega z Ukrainy przegrywa z polskim Krzysztofem. Krzysztofie, jak to zrobiłeś? Zobaczmy. Na początek w dwudziestej szóstej minucie krótko rozegrany rzut rożny. Piękna wrzutka, niespodziewany gol i na jeden do zera wychodzi Górnik Zabrze. Natomiast Piast nie daje za wygraną. Tutaj mógł być piękny gol, ale zablokowany. Natomiast był zawodnik w czerwonej koszulce. Strzelił na jeden do jednego, ale Górnik jeszcze w końcówce. Co tu się dzieje w tych końcowych minutach? Strzela bardzo ważną bramkę na dwa do jednego. Zobaczmy. Jest błąd bramkarza. Słupek i gol! Widzieliśmy już wszystkie bramki tej kolejki. W takim razie przejdźmy do jej podsumowania. W meczu na szczycie Jagiellonia inkasuje sześć punktów, co pozwoli jej awansować w tabeli. Miłosz z Legii niespodziewanie traci punkty. W ważnym meczu dla środka tabeli Wisła Płock dzieli się punktami z Zagłębiem Sosnowiec, a Wisła Kraków niespodziewanie również ukradła punkciki zawodnikom z Lubina.
W takim razie zobaczmy, co się teraz dzieje w tabeli. Okazuje się, że jedyną zmianą był awans Jagiellonii na drugie miejsce, ponieważ większość klubów wymieniała się punktami. Wydaje się, że ta pierwsza czwórka ma już gwarantowany awans do fazy mistrzowskiej, natomiast będzie jeszcze aż trzydzieści sześć punktów do, do zdobycia, więc nawet Wisła Kraków może jeszcze awansować. E, przypominam, że ostatnie pięć kolejek odbędzie się w naszym studiu Polsat Games na żywo. Zdaje się, że poniżej oczekiwań grają Pogoń Szczecin oraz Arka Gdynia, którzy mają reprezentantów w narodowej kadrze FIFA. Wymieniani byli w gronie faworytów, a póki co cały czas muszą drżeć o awans. W takim razie trzeba przejść do części programu, w której mamy gościa. Kto nim będzie? Będzie Robert Lisek H D Liszka, kiedyś profesjonalny zawodnik, dzisiaj youtuber, każdy z was go powinien znać. Zobaczmy, co Lisek H D miał do powiedzenia. Lisek, widzowie głównie znają ciebie jako youtubera, ale na scenie FIFA grasz od wielu lat. Możesz opowiedzieć, jak wyglądała twoja przygoda z serią?
Moją przygodę z serią FIFA rozpocząłem w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to rodzice kupili nam razem z bratem pierwszą konsolę Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Rozpoczęliśmy jakieś pierwsze rywalizacje w turniejach i online, i offline. Następnie po kilku, kilku latach, e, rozpocząłem nagrywać na YouTubie, gdzie oczywiście nagrywam do teraz, dodatkowo streamuję na Facebooku. E, no i w tym momencie reprezentuję jeszcze profesjonalną organizację Illuminar Gaming oraz Jagiellonię Białystok w Ekstraklasa Games.
Pamiętasz pewnie, że w przeszłości drogą do turniejów regionalnych były eliminacje offline, natomiast teraz gra się bardziej internetowo. Który model dla ciebie jest lepszy, bazując na doświadczeniu?
Zdecydowanie to turnieje lanowe zawsze przynosiły najwięcej emocji, więc zdecydowanie jestem fanem właśnie turniejów offline, ale moim zdaniem najlepszą formą rozgrywki jest ta, e, z pierwszych kolejek z Ekstraklasa Games, gdzie rozgrywaliśmy swoje spotkania FIFA Ultimate Team, ale na lanie. Znowu moim zdaniem te kolejne kolejki na online już nie mają tego czegoś w sobie, nie ma tyle emocji i nie ma tego, co powinno być w każdych turniejach FIFA dziewiętnaście.
W swojej karierze reprezentowałeś już klub piłkarski, w Ekstraklasa Cup wygrałeś z Termalicą Niecieczą, teraz grasz w barwach Jagiellonii. Czy uczucie reprezentowania klubu piłkarskiego to jakaś presja? Jak to wygląda?
Od małolata do osiemnastego roku życia trenowałem amatorsko piłkę nożną, więc w jakiś sposób, e, rozgrywanie w tym momencie spotkań w oficjalnej lidze rozgrywkowej FIFA dziewiętnaście w Polsce, czyli Ekstraklasa Games, e, jest spełnieniem w pewien sposób marzeń, więc bardzo mnie to motywuje do kolejnych, e, działań, treningów i niespecjalnie odczuwam jakąś dodatkową presję.
Według obserwatorów i graczy Jaga jest jednym z dwóch faworytów do wygrania Ekstraklasa Games. Jak w ogóle doszło do tego, że Jagiellonia ciebie zgłosiła jako własnego zawodnika?
Na początku dołączyłem do Illuminar Gaming jako zawodnik FIFA, a następnie Patryk Major-Majewski, czyli menadżer sekcji FIFA w Illuminar, zaproponował dołączenie do Jagiellonii Białystok i reprezentowanie ich razem z Riptorkiem w Ekstraklasa Games. Przemyślałem sprawę i w tym momencie rozgrywamy sezon jako Jagiellonia.
Jak wygląda wybór składu na dane spotkanie w Jadze? Czy macie jakieś wspólne treningi i mecze kwalifikacyjne?
Razem z El Polaco oczywiście trenujemy, rozgrywamy spotkania. Ekipa na PlayStation cztery również trenuje między sobą. Pierożek wraz z Riptorkiem. Jednak jeśli chodzi o nasz wybór na Xboxie One, to po prostu gramy na zmianę. Raz gram ja, raz El Polaco. Ja pierw rozgrywałem spotka- trzy spotkania na lanie, teraz Gracek będzie grał trzy spotkania. W fazie finałowej więcej spotkań rozegra ten, który danego dnia będzie czuł się lepiej.
Jak wiemy, w rozgrywkach Ekstraklasa Games po fazie zasadniczej odbędzie się faza mistrzowska, gdzie punkty trzeba zbierać od nowa. Czy czujesz, że z taką grą, jaką obecnie prezentujecie, bez problemu awansujecie do finału?
Sądzę, że na pewno awansujemy do najlepszej ósemki, czyli do fazy finałowej. Później tak naprawdę wszystko się może wydarzyć. Mimo zdobycia niezłej ilości punktów w fazie zasadniczej, czyli po tych szesnastu kolejkach, to wszystko jest nieważne, wszystko się zeruje i tak naprawdę dyspozycja jednego dnia będzie miała największe znaczenie. Oczywiście wierzę w nas, wierzę w nasz zespół i wierzę, że jesteśmy w stanie wygrać, bo na pewno jesteśmy w stanie, ale czy wygramy, to jest FIFA, tego nie wie nikt.
Jeżeli patrzysz na największych rywali, to prawdopodobnie wskażesz Legię, która obecnie samotnie lideruje w tabeli, a w bezpośrednim pojedynku was pokonała. Ale czy jest ktoś jeszcze, kogo się obawiasz lub ktoś, kto może sprawić niespodziankę?
W tabeli na pierwszym miejscu jest Legia, później jesteśmy my, następnie Lechia, Lech, więc teoretycznie na papierze to właśnie te cztery zespoły będą miały największe szanse na triumf, ale tak jak mówiłem wcześniej, wszystko się zeruje i w niedzielę podczas wielkich finałów wszystkie zespoły, które awansują do fazy finałowej, będą miały swoje okazje i szanse na wygranie tytułu.
Przejdźmy do YouTube. Ile czasu obecnie poświęcasz na YouTube i czy jest to twoja jedyna praca?
Aktualnie wraz z reprezentowaniem Illuminar Gaming oraz Jagiellonii Białystok, YouTube oraz streamowanie na Facebooku jest moją jedyną pracą i tak z tego się utrzymuję.
W necie można znaleźć komentarze, że bycie youtuberem to bycie showmanem i tworzenie kontentu rozrywkowego, gdzie umiejętności niekoniecznie są najważniejsze. Możesz się odnieść do takiej tezy?
Na YouTubie jest miejsce i dla progamerów, i dla showmanów. Nie ma sensu w jakikolwiek sposób tego łączyć, jeśli chodzi o ocenianie, bo można i spokojnie grać jako profesjonalista, i w fajny sposób bawić się razem z widzami.
Wszystko jest dla ludzi, to ludzie oglądają YouTube, więc moim zdaniem każdy może zaistnieć na YouTube.
Niedawno została ogłoszona kadra Polski przez prezydenta Andrzeja Dudę. Czy jesteś zawiedziony tym, że się tam nie znalazłeś?
Moim zdaniem każdy gracz, który rozgrywa swoje spotkania FIFA dziewiętnaście, marzył o powołaniu do kadry narodowej. Ja też byłem oczywiście w tym gronie. Jednak powołana ósemka prezentuje w tym momencie najlepszą formę FIFA dziewiętnaście w Polsce. Ja oczywiście wezmę udział w otwartych eliminacjach do reprezentacji narodowej i miejmy nadzieję, że również w tej kadrze się znajdę.
Dzięki, Robert, to była długa rozmowa, ale u nas nikt nie wychodzi bez odpowiedzi w szybkim strzale. Jedziemy! W mojej karierze gracza jeszcze zagram na turnieju międzynarodowym.
Tak.
Z polskich youtuberów mam największego skilla w FIFA.
Chyba nie.
Mój osobisty sukces na scenie FIFA to...
Zwycięstwo w Ekstraklasa Cup.
Trik w FIFA, który jest obecnie zbyt mocny, to...
La Krokieta.
Ile rage quitów miałeś w swojej karierze?
Za dużo.
Okej, dziewiąta kolejka już za nami, gość też już był. W takim razie zobaczmy, co się będzie działo w kolejce numer dziesięć. Ponownie mecz na szczycie. Legia Warszawa, Lechia Gdańsk. Czy tym razem Kal zagra, czy urwie punkty legionistom? A ponadto na deser Jagiellonia Białystok kontra Lech Poznań. Oj, to będzie ciekawa kolejka. A w meczu Zagłębie Lubin kontra Wisła Płock możemy zobaczyć wicemistrza świata i drużynowego mistrza świata. Co to będą za mecze? Korona Kielce kontra Piast Gliwice. Kielczanie idą w górę, a Piast gubi punkty. To może być ciekawe spotkanie. Niestety na dzisiaj to już wszystko, co mamy dla was przygotowane, ale zapraszam za tydzień, będą kolejne soczyste brameczki, ponieważ to będzie ostatnia kolejka online przed finałami w Polsat Games.
Na transmisję z rozgrywek Ekstraklasa Games zaprosił sponsor, właściciel sieci sklepów Media Expert.
Na program zaprosił sponsor firma Ursa Farm, producent kropli do oczu Hylo Fresh. Hylo kropka P L.
Sportowych emocji z programem życzy sponsor, właściciel marki K F C.